Siemano moi drodzy, to Paradoks. Zapraszam do kolejnego poradnika z gry Assassin's Creed Mirage. Tym razem otwieramy skrzynię. Znajdujemy się w Karch. Skrzynia znajduje się w domostwie poborcy podatkowego. No i tu musimy się dostać. Już wam pokazuję, jak to najlepiej zrobić. Tu jest strażnik.
Don't want you here.
On się będzie pluł. Go podchodzimy, zabijamy. Nie ma w ogóle problemu z nim. Dobra. Go możemy schować. Wchodzimy sobie teraz tutaj. Oj. <laughs> Nie tu. Dobra, wchodzimy na górę. Tutaj łazi jeden ziomek. Go tak naprawdę możemy pominąć. Idziemy sobie tędy. Zabijamy łucznika. Wchodzimy sobie tutaj na balkon. I jesteśmy przy skrzyni. Dobra, zobaczmy, co tutaj się znajduje. Odzienie abbasydzkich rycerzy. Dobra, już pokazuję, jak to wygląda. Okej, jest coś takiego. Ja mam chyba jeszcze do tego jakieś barwniki. Hmm. No nie wiem, co o tym sądzić. Jakoś mi pod asasyna nie pasuje. Jak wy myślicie? Dobra. Z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że poradnik przydatny. Będę wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję, udostępnienie. Trzymajcie się. Hej!